Witam serdecznie wszystkich moich obserwatorów i dzisiaj chciałbym Wam troszkę opowiedzieć na temat czasowników rozdzielnie złożonych. Jak pamiętacie, mamy już za sobą zasady czy też reguły czytania, mamy za sobą odmianę czasownika, mamy już za sobą tworzenie pytań. No a dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o czasownikach rozdzielnie złożonych. Czasowniki rozdzielnie złożone rozpoczynają się od następujących przedrostków. I tutaj wypisałem Wam te przedrostki. Są to przedrostki ab, an, aus i tak dalej. I teraz mogłoby powstać pytanie, no tak, ale skąd ja mogę te przedrostki znać? I co to znaczy, że są rozdzielne? Otóż, yy, moi drodzy, jeżeli mamy do czynienia z jakimś czasownikiem z pierwszym przedrostkiem, na przykład abfahren, odjeżdżać, to oznacza to, że ten przedrostek, który Wam tutaj napisałem, ab, będzie zawsze stać na końcu zdania. Oczywiście mówimy tu o czasie teraźniejszym. Czyli jeżeli czasowniki rozpoczynają się na takie przedrostki, jak Wam wypisałem, to ten przedrostek będzie stać zawsze na końcu zdania. I teraz następne pytanie jest takie, skąd ja mogę wiedzieć, czy czasownik jest rozdzielnie złożony, czy nie? No tutaj odsyłam Was do filmiku, który już nie będę dublować. On jest zatytułowany Przyimki. I muszę Wam powiedzieć, że na początku może to dla Was być trudne, żeby rozpoznać, ale kiedy przebrniecie przez ten odcinek o przyimkach, stanie się dla Was jasne, że przedrostek rozdzielnie złożony to taki, który jak stoi samotnie jako przyimek, coś oznacza. Czyli ab na przykład, który macie tutaj na pierwszym miejscu, może oznaczać jako przyimek od, na przykład ab morgen, od jutra. An oznacza na, na czymś pionowym, czyli na ścianie na przykład, albo na drzwiach, albo na lustrze. Aus jako przyimek oznacza z, na przykład pochodzę z Polski, ich komme aus Polen. Auf oznacza na, na czymś poziomym, na przykład na stole, czy tam możemy powiedzieć na krześle, na łóżku. Nach oznacza po, na przykład po szkole, po pracy. Vor oznacza przed. Um może oznaczać na przykład um zwanzig Uhr, o dwudziestej przyjdę do ciebie na przykład. Natomiast zu oznacza, może oznaczać na przykład do, na przykład, nie wiem, idę do wujka albo tam do znajomej. Jedynym, który nie jest przyimkiem, to jest to ein w samym środku, tutaj to macie. Ein co prawda nie oznacza nic jako przyimek, ale możecie sobie to wytłumaczyć, że ein również coś oznacza, ponieważ jest to rodzajnik nieokreślony i oznacza jakiś albo jakieś.
I teraz po tym przydługim wstępie już przechodzimy do y, praktycznych rzeczy, mianowicie do przykładów. No i takim przykładem jest czasownik anrufen. Oznacza on dzwonić, w sensie telefonować do kogoś, dzwonić do kogoś przez telefon. I teraz jak widzicie, ten czasownik składa się z przedrostka an i rufen. I teraz spróbujmy sobie odmienić ten czasownik. A więc zobaczcie, kiedy ja chcę powiedzieć zadzwonię do niej albo dzwonię do niej, bo musicie wiedzieć, że czasem teraźniejszym możemy zarówno wyrazić czas właśnie teraźniejszy, jak i czas przyszły. Wtedy odmieniam to w taki sposób, że ten przedrostek stoi na końcu, czyli ich rufe sie an oznacza dzwonię do niej albo zadzwonię do niej. Jeszcze tutaj jest jedna kwestia, możecie się zastanawiać, dlaczego tutaj nie ma do niej, tylko jest samo sie. No ale to jest na osobny odcinek. Na razie musicie mi uwierzyć, że do niej, zadzwonić do niej to jest po prostu sie bez żadnego przyimka. Czyli jeszcze raz, ich rufe sie an, dzwonię do niej. Du rufst sie an, ty dzwonisz do niej. Er albo sie albo es, bo to są te osoby, ruft sie an, czyli on dzwoni do niej, ona do niej dzwoni, albo ono, to dziecko do niej dzwoni. I liczba mnoga. Wir rufen sie an, my do niej dzwonimy. Ihr ruft sie an, wy do niej dzwonicie. I sie rufen sie an, oni do niej dzwonią. W liczbie mnogiej. No i teraz poćwiczmy sobie kilka czasowników z przedrostkami różnymi. Na przykład pierwszy czasownik aufnehmen, czyli coś nagrać. Teraz powiedzcie, jak przetłumaczylibyście takie zdanie. Nagram ten film. Zostawiam wam specjalnie luki, żebyście mogli pomyśleć. Ich nehme den Film auf. Czyli jak widzicie, na końcu jest ten przedrostek. Następny czasownik to einschenken. Wlewać jakiś płyn. Na przykład jak komuś wlewamy, nie wiem, do szklanki wody, albo coli, albo cokolwiek innego. I spróbujcie teraz sami zmieścić się w luce, którą ja wam zostawiam i powiedzcie, naleję ci wina.
Ich schenke dir Wein ein. Naleję ci wina. Następny czasownik. Sich ansehen. Obejrzeć sobie coś. I teraz spróbujcie powiedzieć, on ogląda sobie zdjęcia. On ogląda zdjęcia. Er sieht sich die Fotos an. Moi drodzy, jeżeli to będzie troszkę za szybko na początku, to sobie po prostu naciskajcie na pauzę. Natomiast ja zostawiam tyle miejsca, żebyście doprowadzili do sytuacji, kiedy w tej luce się zmieścicie i wtedy macie tę pewność, że opanowaliście to bardzo dobrze. Jeszcze tutaj wyjaśnię szybciutko, że na moim kanale większość rzeczy, które robię, są do opanowania aktywnego, bo musicie wiedzieć, moi drodzy, że opanowanie jakiegoś zwrotu aktywnie to znaczy, że ja to potrafię powiedzieć w języku niemieckim. Natomiast pasywne opanowanie słownictwa to takie, gdzie ja mam tekst po niemiecku i ja rozumiem, co to, co ten, to zdanie albo pytanie znaczy. Ja tutaj stawiam na aktywne uczenie się, dlatego być może na początku będzie to dla Was ciężkie, ale jak sobie obejrzycie kilka razy, to mam nadzieję, że będziecie się już w tych lukach mieścić i że będziecie mm, potrafili po prostu mówić. Następny czasownik to abholen. Odebrać kogoś albo coś, albo przyjść po kogoś. No i spróbujcie takie zdanie zbudować. Odbiorę cię o dwudziestej, albo przyjadę po ciebie o dwudziestej, przyjdę do ciebie o dwudziestej. Ich hole dich um zwanzig Uhr ab. Następny czasownik ablehnen. Odrzucić jakąś propozycję na przykład. No i na przykład yy, powiedzcie, odrzucę tę ofertę. Ich lehne das Angebot ab. Przepraszam, gdzieś mi się slajd zapodział. Abfahren. Odjeżdżać. Spróbujcie powiedzieć, ten pociąg odjeżdża o dziesiątej.
Der Zug fährt um zehn Uhr ab. Aufmachen. Otworzyć, otwierać. Powiedzcie, otworzę okno. Ich mache das Fenster auf. Zugreifen. Częstować się. Tutaj zastosuję tryb rozkazujący, bo chyba najbardziej mi to pasuje jako takie praktyczne zastosowanie tego czasownika. Na razie nie będę jeszcze mówić, jak się to tworzy, ale spróbujcie powiedzieć poczęstuj się. Greif zu. Czyli jak widzicie, w trybie rozkazującym końcówkę wycinamy i osobę wycinamy, czyli du żeśmy wycięli i końcóweczkę S T. Greif zu. Poczęstuj się. Vorschlagen. Proponować. Zapytajcie, co proponujesz? Pamiętajcie, że a zamienia się na a umlaut. Was schlägst du vor? Sich umziehen. Przebrać się, przebierać się. Powiedzcie, przebiorę się. Ich ziehe mich um. To mich znaczy się. Sich aufhalten. Przebywać gdzieś w jakimś miejscu. Spróbujcie powiedzieć, on przebywa we Włoszech. Er hält sich in Italien auf. Znowu to sich oznacza się. Czasowniki zwrotne wam podepnę, podlinkuję. Umziehen. Przeprowadzać się. Powiedzcie, on się jutro przeprowadza.
Er zieht morgen um. Sich vorbereiten. Przygotowywać się do czegoś na przykład. No, będzie tutaj dłuższe zdanie. Przygotowuję się do testu. Ich bereite mich für den Test vor. Ankommen. Przyjechać, przyjeżdżać. Przyjadę w niedzielę. Ich komme am Sonntag an. Oj, brakuje tutaj T. Am Sonntag an. Przyjąć, przyjmować. Annehmen. Przyjmę tę ofertę. Ich nehme das Angebot an. Zuhören. Słuchać kogoś. Spróbujcie w trybie rozkazującym. Posłuchaj. Hört mal zu. Wiem, że każdy Polak powiedziałby hör zu, ale Niemcy lubią bardzo używać tego słówka mal. Ono nic nie znaczy, ale jest takie niemieckie. Hör mal zu. Posłuchaj. Zunehmen. Przytyć. Przytyję dziesięć kilo. Ich nehme zehn Kilo zu. Auspacken. Rozpakować. Rozpakuję ten prezent. Ich packe das Geschenk aus. Abnehmen. Schudnąć. Schudnę parę kilo. Ich nehme ein paar Kilo ab.
Anziehen. Zakładać jakieś ubranie. Ubierać, zakładać. Założę te buty. Ich ziehe diese Schuhe an. A teraz czasownik zwrotny sich anziehen. Ubierać się. Ona się ubiera. Sie zieht sich an. Anlächeln. Uśmiechać się do kogoś. Ona się uśmiecha do mnie. Sie lächelt mich an. Znowu tutaj nie ma do mnie, tylko jest samo mnie. Sie lächelt mich an. Aufpassen. Uważać. Uważaj na nią. Pass auf sie auf. Abmachen. Uzgodnić coś. Uzgodnimy to. Wir machen das ab. Włączyć jakiś coś, jakieś urządzenie. Włączę telewizor. Ich schalte den Fernseher ein. Sich einmischen. Wtrącać się do czegoś. Ona się zawsze wtrąca. Sie mischt sich immer ein. Ausgeben. Wydawać na coś pieniądze. Ona dużo wydaje na ciuchy.
Sie gibt viel Geld für Klamotten aus. Aussehen. Wyglądać. Ładnie wyglądasz. Du siehst hübsch aus. Ausschalten. Wyłączyć, wyłączać jakieś urządzenie. Wyłącz radio. Schalte das Radio aus. Anfangen. Rozpoczynać. Kiedy zaczynasz? Wann fängst du an? Zumachen. Zamykać. Zamknij drzwi. Mach die Tür zu. Einladen. Zaprosić. Zaproszę Tomka. Ich lade Tomek ein. Nachdenken. Zastanawiać się nad czymś. Zastanowię się. Ich denke nach. I ostatni. Abwaschen. Zmywać, pozmywać naczynia na przykład. Powiedzcie, zmywam talerze. Ich wasche die Teller ab. I to by było tyle na dzisiaj. Chciałbym tylko na koniec powiedzieć, że te przedrostki, ich jest dużo więcej, ale będzie super, jak opanujecie te dziewięć, bo wydaje mi się, że one występują najczęściej.